Zapraszam serdecznie na kolejny mecz w ramach eliminacji do Mistrzostw Świata w hokeju, a właściwie do Pucharu Świata w hokeju. Dziś czas na pojedynek w grupie B, pojedynek Austriaków z Hiszpanami. Tak aktualnie prezentuje się tabela. Hiszpanie ex aequo z reprezentacją Chorwacji prowadzą w ramach swojej grupy. Więcej zdobytych goli przez Hiszpanów sprawia, że to oni prowadzą. Punkt za nimi Austriacy, więc dzisiejszy mecz będzie starciem na szczycie, które wyłoni, która z drużyn będzie na pierwszym miejscu, chyba że Chorwaci wygrają swój pojedynek, ale to się dopiero okaże przy okazji podsumowania. Następnie mamy Algierię z 7 punktami, ex aequo z 6 punktami Grecję i Tunezję i dwa ostatnie miejsca zajmują reprezentację Islandii i Armenii, które mają punkty 3. Tak wygląda sytuacja w tabeli. Pora przejść do prezentacji składów. Zaczniemy sobie od reprezentacji Hiszpanii. Paul Gonzalez, Oriol Boronat i Pablo Munoz w formacji pierwszej, Juan Munoz, Alejandro Carbonell i Carlos Quevedo w drugiej, w trzeciej Salvador Barnola, Patricio Fuentes i Javier Garcia Arias, w czwartej Ignacio Soloranzo, Marc Rivas i Adrian Betran. W defensywnych parach Alessandro Hernandez i Guillermo Betran, w drugiej Adrian Ubieto i Juan Jose Palacin, w trzeciej Alessandro Vea i Inigo Gainza. Dostępu do bramki będzie bronić rezerwowy bramkarz Aaron Carretero, ponieważ Ander Alcain jest kontuzjowany. Jeżeli zaś chodzi o reprezentację austriacką, no to sprawa ma się następująco. Brian Lebler, Thomas Koch i Manuel Geyer w pierwszej formacji, w drugiej Mario Fischer, Michael Schichl oraz Matthias Iberer, w trzeciej Konstantin Komarek, Daniel Oberkofler i Thomas Humberfund, w czwartej Nikola Svetrik, Stefan Geyer oraz Benjamin Petrik. Jeżeli chodzi o pary obrońców, no to Martin Szumnik i Markus Schlacher, w drugiej Mario Altman i Dominik Heinrich, w trzeciej Daniel Mittendorfer i Stefan Bacher. Jeżeli chodzi o dostęp do bramki, tutaj ta sama sytuacja co u Hiszpanów. René Sweetie będzie bronił dostępu do bramki ze względu na kontuzję głównego bramkarza Bernharda Starkbauma. Przechodzimy więc do spotkania. Tak jak mówiłem, tutaj kto wygra, będzie na pierwszym miejscu w grupie. Jeszcze na moment mały exit. Muszę wyłączyć okienko przechwytujące, tak aby mieć podgląd na zawodników, jak mi się oczywiście uda, bo ponownie mi się te okienka nie najlepiej zgrały.
Kurczę, powinienem był to zrobić wcześniej, ale wcześniej było dobrze, a teraz przestało być dobrze. No ale niestety będę zmuszony do częściowego utracenia. Nie będę miał widocznych dwóch zawodników. No dobra, no to w takim razie przystępujemy do doboru strojów. Widać tutaj bardzo dużo wariantów. Tak samo również bardzo dużo mamy wśród Austriaków, więc zrobimy taki dobór strojów. No i startujemy. Jak widzimy, tutaj reprezentacja austriacka zdecydowanie prowadzi, jeżeli chodzi o statystyki, ale tutaj sprawa jest prosta. Kto wygra, ten awansuje do tabeli. Prezentacja zespołów w czerwonych strojach Austriacy, w czarno-czerwonych strojach reprezentanci Hiszpanii. Zapraszam również na jutrzejsze spotkanie w ramach starcia na szczycie grupy D reprezentacji Holandii z reprezentacją RPA, na które również postaram się dla Państwa skomentować. No a już za chwilę przystępujemy do dzisiejszego meczu. Obydwie reprezentacje wychodzą już w tym momencie na lód. Niestety mamy podgląd zbyt daleki, żeby to zobaczyć. Dopiero teraz mamy obie reprezentacje i zaczynamy. Pierwsze wznowienie wygrane przez Austriaków, ale Hiszpanie próbowali pójść do kontry. Na razie jeszcze starcie na środku, dopiero teraz Austriacy przechodzą do ataku. Schlacher. Ale już przechodzą Hiszpanie. Gonzales. Wrzutka. Musiał tutaj austriacki bramkarz ruszyć. Munoz traci krążek. Lebler. Czy Lebler spróbuje? Nie. Został zatrzymany. Mamy pierwszą w tym meczu karę. Guillermo Betran. Kara. Zobaczmy to jeszcze raz. No tutaj przeszkadzanie ewidentne. Nawet jeżeli kara była inna tutaj, no nawet za samo przeszkadzanie ta kara mogła pójść. Co oznacza, że Austriacy zagrają w przewadze. Na razie jednak to krążek zostaje wybity przez Hiszpanów. Schlacher. Nieudane podanie. Czyżby icing? Tak jest. Przechodzimy jest teraz pod bramkę Sweetiego, bramkarza austriackiego. Gajer. Gonzales. Wrzutka. Koch. Koch tutaj naruszany. Leblen. Leblen czeka na kolegów. Sam zdecydował się jednak na strzał, ale nie mógł on zagrozić. Heinrich do Altmana. I radzi sobie hiszpański bramkarz. Gonzales. Gonzales na razie rusza sam. Próba zrobić wrzutkę, ale nie udała się. Połowa przewagi Austriaków już za nami. Gonzales. Na razie dominują wrzutki. Nie ma specjalnie groźnych akcji. Przynajmniej na samym początku spotkania. Altman.
I na razie nawet nie doszło do próby strzału. Humbert-Fund do Schlachera. Altman tutaj kolejny strzał. Z podobnym efektem jak poprzednio. Schlacher. Strzał z trochę innej pozycji. Nie dotarł jednak pod światło bramki. Jeszcze raz Schlacher. Zamieszanie pod bramką i Michael Scheichl zdobywa bramkę. A więc jest bramka dla reprezentacji Austrii. Trochę tutaj było zamieszanie pod bramką. Ostatecznie Austriacy wepchnęli ten krążek. No 1-0 dla Austriaków. Ubieto. Tu akurat nie widzimy, kto ma teraz krążek po stronie hiszpańskiej reprezentacji. Zresztą już ich nie mają i znowu mają. Ubieto. Humbert Fund przechwycił krążek. Przecięta jednak droga podania, chociaż nie na długo. Carretero musiał bronić. Ubieto. Ubieto. No tutaj nie wiadomo, co właśnie chciał rozegrać. Tutaj Austriacy spokojnie przechwycili. I kolejne uwolnienie. Na razie właśnie granie na uwolnienie dominuje, jeżeli chodzi o reprezentantów austriackich. Barnola do Wei, Gainza, jeszcze raz Wea i Austriacy. Schlacher do Petrika. Petrik traci. Czy będzie próba ze strony Hiszpanów? Jest tutaj słupek. I prawdopodobnie będzie kara, jednak nie, ale kibice buczą. Ale Austriacy ruszają do kontry. Gajer wybija jednak krążek, nie decyduje się na poważniejszą akcję. Teraz mamy strzał. Strzał jednak niegroźny. Po połowie tercji wciąż utrzymuje się wynik 1-0. Koch. Koch wyrusza na samodzielną akcję. Ma tam kolegę, krążek dotarł. Jest nawet strzał, ale Palacin skutecznie tutaj przeszkodził i nie musieli tak bardzo się przejmować. Teraz ponownie Austriacy. Koch. Wybity krążek. Palacin. Do Carbonella. Gonzales. Działa więc tutaj pierwsza formacja Hiszpanów. Munoz. Jest próba, musiał tutaj bramkarz, no było blisko. Na razie najpoważniejsza akcja Hiszpanów w tym meczu. Kibice ponownie buczą. Gonzales. Gdyby to podanie przeszło, byłaby duża szansa na bramkę. Ostatecznie jednak do tego nie dochodzi. Austriacy więc ruszają do ataku.
Dalekie podanie do Heinricha. Na razie Hiszpanie oddalają zagrożenie. Teraz Petrik. Podanie do Oberkoflera. Petran. Pierwsza tercja za chwilę dobiegnie końca. No i będzie jeszcze kara. I Austriacy zaczną tercję z przewagą. Xavier Garcia Arias, kara za przeszkadzanie. No więc Austriacy rozpoczną z przewagą to spotkanie. Pierwszą przewagę, jak widzimy, wykorzystali. 5-2 w strzałach dla Austriaków, 1-1 hit przez Hiszpanów, 3-2 we wznowieniach również dla Hiszpanów. Tak samo Hiszpanie również lepsza skuteczność podań, 69 do 72%. No na razie dwie kary w tym meczu, z czego ta druga dopiero za chwilę zostanie wykorzystana. Za chwilę start drugiej tercji. I zaczynamy drugą tercję. Jak widzimy tutaj 10 na 13 kar zostało obronionych, to i tak nie jest najlepsza skuteczność. Trzykrotnie musieli uznać wyższość rywali przy okazji penalty killu. Póki co Hiszpanie robią to, co należy, wybijają te krążki, być może pójdzie im lepiej niż przy okazji pierwszej kary. Ale Austriacy ruszają już do ataku. Próba strzału na razie przeszkodzona. Schlacher, krążek teraz wybity. Trochę niepewna interwencja, ale nie było nikogo do dobitki. Szumnik. Niepoprawne podanie. Ubieto. Zamieszanie, ale nie było dobitki. Hernandez do Ubieto. Jeszcze raz Hernandez. Heinrich. Na razie widać tutaj jest dużo fizycznej gry pod bramką hiszpańską. Ostatecznie jednak Hiszpanie robią swoje, wypychają krążek z swojej strefy. Coraz bardziej zanosi się więc na to, że uda się jednak Hiszpanom uda się wytrzymać to osłabienie. Akurat dla Austriaków byłaby to oczywiście sytuacja niekorzystna. Koch do Leblera. Spokojna interwencja. Lebler jeszcze raz. Cały czas przy krążku. Geyer.
Koch tutaj nie miał zamiar dokonać podania, Lebler. No i widzimy, kolejna kara dla Hiszpanów. Javier Garcia Arias, ten sam zawodnik, łapie drugą z rzędu karę. Więc co prawda Hiszpanie obronili się z drugiej kary, ale niestety wpada na ich konto trzecia. Z czego drugi raz przez tego samego zawodnika. Teraz, no, było tu niebezpiecznie. Była nawet szansa na gola w osłabieniu dla Hiszpanów, gdyby to odpowiednio rozegrali. Ostatecznie jednak do tego nie doszło. Koch. Geyer. Trochę zamieszanie przy krążku. Geyer. Fuentes. Wybicie krążka. Fischer. Hubert Pfund. Szukający okazji, sam zdecydował się na strzał. Munoz, był strzał. Jeszcze raz Hubert Pfund, kolejny strzał. Tym razem bramkarz mrozi. Akurat zamrożeń mamy w tym meczu stosunkowo niewiele. No nie wiem, czy to nie było pierwsze zamrożenie przy okazji tego meczu. Raczej krążki do tej pory odbijały się od bramkarzy. Hubert Pfund. Krążek nie dolatuje do bramki. Na razie Hiszpanie oddalają. Tutaj jednak Austriacy będą szybsi. Fischer. Nie było podania. Zdecydował się ruszyć samodzielnie. Interwencja. Palacin. Hubert Pfund. Schlacher. Rykoszet. Niepomyślny dla Austriaków. Kolejna niewykorzystana przewaga. Jeszcze do tego spalony. Nie udało się zmieścić krążka w strefie ataku. I teraz Kubiety do Paladina, Munoz, Quevedo. A więc teraz druga formacja. Swinty do Bachera. Bacher na razie indywidualnie. Jest podanie. Carretero jednak spokojnie sobie radzi. I ponownie Austriacy. Dochodzimy do półmetka spotkania. Bacher do Petrika. A więc tam dominuje w tym momencie czwarta formacja. Hubert Pfund. Jeszcze z dobitki. Carretero jednak broni. Poradzi sobie z tą gorącą sytuacją. Mogło być już 2-0 dla Austriaków. Solzano i Sacher.
Solorzano. Przecięte podanie, Koch. I bramkarz austriacki wybija. Którzy będą szybsi, szybsi Hiszpanie, ale krążek przechwytują Austriacy. Koch. Niepoprawne jednak podanie. I Hiszpanie. Garcia Arias. Strzał. Tak jak słyszymy, będzie zmiana w obozie austriackim. Garcia Arias jeszcze raz. Fuentes. Był strzał, jednak nie był on w światło bramki. Lebler. Lebler. Niepoprawnie. Vea. Do Boronata. Boronat strzał prawie z zerowego kąta. Ostatecznie jednak niewiele im to wniosło. I Sweetie. Do Leblera. Lebler wybija krążek. Zbliżamy się do końcówki drugiej tercji. Ubieto. Austriacy teraz no nie stworzyli ostatecznie zagrożenia. Lebler do Bachera. Ubieto. Koch. Jeszcze czy będzie ostatnia akcja ze strony Austriaków przed gwizdkiem? Nie będzie. Kolejna. Tak samo jak w pierwszej tercji, w drugiej tercji Alejandro Carbonell sprawia, że ponownie Austriacy będą rozpoczynali z przewagą, ale tutaj już widzimy, ten bilans nie wygląda tak imponująco. Nie wykorzystali swoich dwóch kolejnych przewag. 15-5. Tutaj te przewagi sprawiły, że jest w tym momencie różnica, jeżeli chodzi o posiadane krążki i ilość strzałów. 2-1 w hitach dla Austriaków, 6-3 we wznowieniach dla Hiszpanów. Teraz poziom podań pogorszył się u Hiszpanów, teraz jest minimalnie lepszy u Austriaków. No i tak jak widzimy, jeszcze do tej pory Hiszpanie ani razu nie grali w przewadze, natomiast Austriacy mieli takie sytuacje trzykrotnie i za chwilę będą bronili się, znaczy bronili, będą atakowali po raz czwarty. Za chwilę start trzeciej tercji. Zaczynamy tercję trzecią. Alejandro Carbonell zasiada na ławce kar. No i tak jak widzimy, 3 na 19 przewag wykorzystanych, z czego jedna z nich w tym meczu.
Mimo to Austriacy są na razie w lepszej sytuacji, bo to oni mają to jednobramkowe prowadzenie. Pytanie, czy zdołają się utrzymać, być może czy podejmą się również próby kontry. Szumnik do Schlachera, jest słupek. Fischer do Schlachera, jeszcze raz Fischer. Zamieszanie pod bramką, ostatecznie bramkarz hiszpański broni. I mrozi krążek. Hernandez wybija krążek. Są na osłabieniu, więc mogą to zrobić bez konsekwencji. Sweetie do Altmana. Altman sam ruszył z akcją. Hiszpanie na razie jednak dobrze kryją. Krążek ostatecznie dotarł pod bramki, ale nie wpłynęło to na groźną sytuację. Przed 7 sekund do zakończenia przewagi austriackiej. Dobre ustawienie, natomiast wykonanie już trochę gorsze. Hiszpanie wybijają krążek. Schlacher, chociaż tutaj zagrożenie. Palacin. Wciąż Palacin przy krążku, zahaczany. Krótko trwała przerwa wymuszona przez komunikaty, ale wracamy ponownie. Na taflę Palacin. Krążek dociera pod bramkę, Sweet jednak spokojnie oddaje. Jeszcze raz Palacin do zdobywcy kary, do Carbonella. Jeszcze raz wybity krążek, zamieszanie. Dobrze tutaj dla Austriaków, że nie było hiszpańskiego zawodnika, bo to mogłoby się skończyć dla nich golem wyrównującym, a tego zdecydowanie by nie chcieli. Gainza do Wei. Bolzano. Gainza do Betrana. Betran wybija. Nie musi się na razie martwić austriacki bramkarz o interwencję. Teraz ten sam krok po stronie Austriaków. Austriacy bardziej mogą sobie na to pozwolić, mając ten gol przewagi, tego typu grą na czas. Munoz. Munoz wciąż przy krążku oddaje strzał. Spokojnie obroniony Hernandez. Strzał z zerowego kąta. Komarek.
Nie udało się zepchnąć zagrożenia. Dopiero teraz Hiszpanie wychodzą z akcją. Ale widzimy, że tutaj na razie Hiszpanie nie tworzą aż takich groźnych sytuacji. Raczej się bronią przed tym, żeby Austriacy nie zaatakowali ponownie. Więc nie możemy wykluczyć tego, że Austriacy podejdą pod bramkę ponownie. Heinrich do Scheikla i Petrik. I Benjamin Petrik. Jest druga bramka dla reprezentacji Austrii. No to Austriacy już w tym momencie domykają kwestię spotkania i będą oni zwycięzcami. No chyba że Hiszpanie jeszcze zrobią jakiś zryw, ale to już jest raczej mało prawdopodobne, widząc to, jak wyglądało to spotkanie. Koch. Jeszcze jeden strzał. No tutaj szkoda dla Hiszpanów, natomiast no tak jak mówiłem, że ich gra nie wyglądała na tyle imponująco, żeby wydawało się, że mogą to jeszcze odrobić. Tutaj Austriacy jednak przeważali w tym spotkaniu i nie dziwi ta druga bramka. To się w końcu stać musiało. Zostało jeszcze kilka minut do zakończenia spotkania. Teraz Geinza chciał tutaj spróbować stworzyć zagrożenie. Teraz znowu Geyer. Zahaczony jednak i nie doszło do próby strzału. I Austriacy lekko pogubieni teraz. Petrik, zdobywca bramki przed chwilą. Nieudana akcja Hiszpanów. Drugi z Petrików. Teraz obie reprezentacje będą próbowali swoimi najmocniejszymi działami na ostatnie minuty, ale Hiszpanie powodują spalony. Hiszpanie coraz bliżej tego, żeby ponieśli porażkę i tego, że to jednak Austriacy wskoczą na prowadzenie w tabeli grupy B. Munoz. Boronata, jest próba, cały czas przy krążku Hiszpanie, widać tutaj duże zamieszanie. Ostatecznie udało się bramkarzowi austriackiemu to obronić. Ostatnia minuta. Munoz. Do Gonzaleza. Czy Gonzalez jeszcze spróbuje? No nie dostał takiej okazji. Broni austriacki bramkarz. No i już za niewiele ponad 20 sekund zakończymy to spotkanie i no chyba już to możemy powiedzieć, że Austriacy będą mogli cieszyć się zwycięstwem. Jeszcze tylko jedno spotkanie przed nimi, tak samo jak przed Hiszpanami. No i sprawa w tej grupie będzie rozstrzygnięta. Jeszcze będzie kara na zakończenie. Tym razem dla Austriaków, ale Hiszpanie już nie dostaną szansy, żeby zagrać No, raptem na 4 sekundy. Markus Schlacher zdobywcą kary za hooking. Spotkanie i tak ze stosunkowo niedużą liczbą kar, ale i tak Hiszpanie nie mogą mówić o udanym meczu. Jeszcze wybicie krążka, no i stało się. Austriacy wygrywają mecz z reprezentacją Hiszpanii. Spokojne zwycięstwo, byli stroną przeważającą, no i udowodnili, że są reprezentacją godną pierwszego miejsca w grupie. Petrik, zdobywca drugiego gola, trzecim zawodnikiem meczu. Drugim zawodnikiem meczu zostaje Pswiti, austriacki bramkarz, a na pierwszym miejscu Scheichl, zdobywca pierwszej bramki i również asystent, zdobywca dwóch punktów przy okazji tego spotkania. 19-10 w strzałach dla Austriaków, 2-1 w hitach również dla Austriaków, 11-6 we wznowieniach dla Hiszpanów. Niemalże identyczna skuteczność w podaniach, no i 4 kary dla Hiszpanów, jedna z nich wykorzystana, ta pierwsza. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten mecz. Do końca kolejki zostały nam jeszcze mecze
The 3 points leaving them an excellent chance of going through to the next round.
Islandii z Grecją i Tunezji z Chorwacją, a więc druga połówka tabeli będzie jeszcze walczyć, a tutaj tak widzimy 11 punktów Austriaków sprawia, że jeśli tylko Chorwaci nie wygrają swojego meczu, to będą mogli z dość dużym spokojem podejść do ostatniego meczu w kolejce. Jeszcze chciałbym sprawdzić, z kim Austriacy grają ostatni mecz. Ostatni mecz akurat Austriacy grają z formacją Armenii, a więc drużyną z końcówki tabeli, więc mecz Tunezji z Chorwacją będzie tutaj kluczowy dla rozstrzygnięcia tabeli. Jeżeli nie uda się Chorwatom wygrać meczu, no to Austriacy spokojnie będą myśleli o pierwszym miejscu w grupie. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne spotkania, w tym na jutrzejsze w ramach grupy D. A za dzisiaj dziękuję i do usłyszenia.